No, witam serdecznie wszystkich. Chcę taką dzisiaj krótką zajadkę zrobić. Mamy tu przedstawicieli z Kuby, jest jej mama, jest Lia, jest małżonek, Polak nasz tutaj rodowity i jest nasza instruktorka jogi.
Witam wszystkich.
Chcemy zajadkę zrobić, pierwsze próby robimy. Oglądajcie nas siódmego maja, jak się wszystko uda, będziemy siódmego maja w Hawanie. Chcemy pokazać ośrodek, który jest. Lia ta tam znalazła fajny ośrodek. W jakim mieście, Lia, ośrodek?
Camagüey. Los invitamos a Camagüey.
Camagüey, tak?
Zapraszamy do miasta Camagüey, będzie gorącego, <laughs> słoneczko i miłość.
Tak. I jest to na całym brzegiem morza?
Tak.
Na...
E, tak, e, blisko nad morze, tak.
Blisko nad morze. Także przylatujemy do Hawany i z Hawany nas będą wozić tam, to jest około czterysta kilometrów, a więc jedziemy autobusem z Hawany na, na miejsce do tego ośrodka.
Blisko nad morze. Tak. Tak.
Jest to duży ośrodek, taki blok. Pokażę siódmego na żywo, jak wygląda ośrodek. Będzie to już nie, nie grupa wellness, bo ludzie są niezadowoleni, jak jest za drogo. Będzie zrobione na miejscu ceny, kubańskie ceny. Wszystkie ceny będziemy w kontrakcie, także patrzcie na moje usta. To, co ja mówię, to jest tylko zajadka, to jest, żeby nie było, że Grzegorz przesadza. Wszystkie te rzeczy będą w kontrakcie opisane, dokładnie napisane, będzie strona kubańska, będzie tu odpowiadać. Nasza dziewczyna Ela z Polski, z Warszawy będzie prowadzić co?
Witam jogę.
Jogę. Tak, i każdemu pomożesz. Codziennie będziesz na KUBIE z nami jogę odpowiadać.
Oczywiście.
Tak, małżonek będzie zajmował się organizacją spraw, zakupem warzyw i tak dalej. Będziemy gotować na miejscu, gotować jedzenie. O, tu jest córeczka od naszej Li, polska, kubańska dziewczynka, o. I też tam będzie na KUBIE z nami, tak?
Saluda, Laura.
Tak, będzie z nami na
Powiedz, zapraszamy.
Będzie na KUBIE. O, zapraszamy.
<laughs>
Dziewczyna po polsku mówi, także będzie wszystko tłumaczyć. Co mówisz?
Tak.
Warto jechać na Kubę, jak sądzisz?
Tak.
Nikt nam tam nie grozi, nie aresztują nas?
Nie, bardzo dobre kraju, zapraszamy, cieplutko, muzyka, będziemy dobre dieta robić, tak, na zdrowie, na wszystkich.
Tak. Co nam proponuje?
Tak.
Zwiedzimy na fabrykę rumu?
Tak, idziemy zobaczyć fabrykę rumu, tak, cygary, kawa też możemy zobaczyć,
Fabrykę cygar? Fabryk... O,
Plantacja kawy.
plantacja kawy i tak, fajne atrakcje.
o, plantację kawy, pojedziemy na, jak wycinają trzcinę cukrową, zobaczycie, jak pracują. Yy, tam jeszcze jest komuna na całego, tak?
Tak, komun, komun, komunizmu. Nie komunia, sino komunizmo.
Komunizmus, ale... Komunizmus, ale już jesteśmy bezpieczni, tak?
<laughs> Tak, bezpieczny.
No, no, także robimy, pokazuję, oglądajcie to.
Wszystkie jesteśmy bezpieczni, tak jest.
Siódmego na żywo pokażę z, z Kuby, będę na Kubie. Jeśli nie dziewczyna, to nam da jakiegoś tłumacza. Pokażę ośrodek, oglądajcie. Także oglądać, czytać kontrakt. Gdzieś do końca lipca podamy wszystkie dokładnie permanentne ceny i pokażę, jak wygląda ośrodek, ile kosztuje dana zupa, ile dane jedzenie i ile kosztuje dana wycieczka. Wszystko, żeby każdy mógł sprecyzować i ocenić sobie, jakie, czy stać go na takie koszty, czy ile cena wyjazdu. Także tu będzie po prostu wsiadacie w samolot, przyjeżdżacie i płacicie wszystko na miejscu sami, macie pod kontrolą cały budżet, nie płacimy z góry nic, żeby jak ktoś głoduje na trzydzieści dni przyjedzie, nie wyda nic, bo nic nie jada, więc za co ma płacić? Tylko zapłaci za nocleg i spędzi na pla na brzegu morza. Kokosy kosztują podobnie jak na Filipinach, gdzieś w granicach dwóch złotych kokos, także niesamowite, niesamowite ceny.
Zapraszamy wszystkich, oglądajcie, kontrakt będzie napisany przez sztab prawników z Aleksandrą, również będzie na Aleksandra na Kubie, razem będziemy nadawać, pokażemy z Kuby, będziemy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, będziemy u ministra, myślę, że zagwarantują nam jakimś poziomie bezpieczeństwo. I jest to nowe wydarzenie, Filipiny już znam od siedmiu lat, już jestem znudzony Filipinami, jest tam drogie owoce. Na Filipinach są tanie warzywa i tanie owoce?
Tak, bardzo tanie, na Kubę, na Kubę, na Kubie, na Kubie.
Na Kubie, na Kubie. Na Kubie.
<laughs>
Dziewczyna jest z Kuby, ja yy, po polsku. Jak długo jesteś w Polsce już?
Pięć lat.
Pięć lat w Polsce, także już mówi po polsku bardzo ładnie. Męża weźmie jako ochroniarza, żeby ją tam pilnował, także będzie wesoło. Pozdrawiam wszystkich.
Dobra, zapraszamy.
Ela, to cieszysz się, że jedziesz?
Pozdrawiamy, tak. Ja bardzo się cieszę oczywiście.
Tak, yy, przyjmujemy grupę nieliczną, tylko dwadzieścia osób na początek, żeby nie było żadnego baganu. Nie chcę żadnych dwustu ludzi, yy, żebyśmy dali radę, żeby każdy był zadowolony. Na lotnisku się spotykamy, odbieramy autobusem. Wszystkie szczegóły podam dokładnie z Kuby.
Ve con Abu, ve. Ve con Abu.
Yy, siódmego maja będę w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy.
Hejka.
Saludos y los esperamos.
Salutos. Dziękuję serdecznie. Hej.